Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki krótki, nie wiem, około poradnik, coś takiego pewnie. Ale ogólnie, wiecie, czasem pytacie mnie na Instagramie o różne takie moje triki domowe i wiem też, że bardzo lubicie, gdy się dzielę na Insta Stories różnymi moimi tego typu patentami. Więc dzisiaj zebrałam takie 5 rzeczy, które po roku bycia żoną i panią domu <laughs> bardzo mi to życie ułatwiają. Ja lubię ogólnie takie bardzo efektowne, efektywne rozwiązania, które gdzieś tam ułatwiają mi tą organizację, więc nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, jest wytłaczarka do etykiet Dymo. I błagam, po prostu zapiszcie sobie, że to jest ta wytłaczarka, bo to ile ja pytań dostaję o nią za każdym razem, kiedy ją pokażę gdziekolwiek, ich jest po prostu zawsze masa. To jest taka wytłaczarka, tutaj do środka wkłada się taką taśmę czarną i na niej można sobie jakby tak wytłoczyć jakieś słowo czy zdanie. I ta taśma jest samoprzylepna, więc można to sobie przykleić na przykład na jakieś słoiki, na pudełka, na jakieś organizery. Mi to świetnie się sprawdza w domu, <laughs> kiedy macie jakąś taką przestrzeń, która wymaga organizacji i na przykład trudno Wam jest utrzymać w niej porządek, mimo że jakby są jakieś pudełka tematyczne, no to podpisanie ich gdzieś tam zawsze ułatwia sprawę, więc taką wytłaczarkę bardzo Wam polecam. Ona jest do kupienia normalnie w internecie, mogę Wam podlinkować, gdzie można ją kupić. Nie jest to jakiś bardzo duży wydatek i wydaje mi się, że jest to taki bardzo przyjemny gadżet, który ułatwia taką właśnie okołodomową organizację. Drugą rzeczą, bardzo prozaiczną, jest takie oto sitko, proszę Państwa. Kto by pomyślał, że będę mówić po prostu na YouTubie o sitkach, ale właśnie tak, my pijemy w domu bardzo dużo herbaty sypanej, właściwie tylko taką. I są różne te takie, wiecie, zaparzacze takie silikonowe, co się wrzuca do kubeczka. Są też te takie siteczka, wiecie, które się składają z dwóch takich części na taki klips. No i ja przetestowałam wszystkie te rozwiązania i uważam, że takie sitko, które się nakłada na kubek i zalewa wrzątkiem, to jest ogólnie najwygodniejsze rozwiązanie. Głównie też dlatego, że najłatwiej potem z takiego sitka, wiecie, wytrzepać orant kosza na śmieci, <laughs> wytrzepać jego mokrą zawartość, z którą nie chcemy mieć zbyt dużo kontaktu potem. Więc my takich sitek w domu mamy kilka. One są chyba do kupienia w Rossmannie. Wydaje mi się, że właśnie w Ikei takich małych nie ma, a w Rossmannie, w Tigerze. Za kilka złotych do kupienia w Tigerze takie sitka. Także bardzo polecam. One bardzo nam ułatwiają co jesienno-zimowe parzenie herbaty.
Inną rzeczą, która pochodzi ze sklepu IKEA, jest cały taki zestaw różnych pudełek do przechowywania. To jest, uwaga, leci. To jest cała taka seria pudełek, które mają takie samo jakby wieczko i różne formaty. One są i plastikowe, i szklane. Tutaj możecie zobaczyć format szklanego pojemnika, mały i duży. No i te pojemniki akurat w szkle idealnie nadają się do przechowywania jakiegoś obiadu z wczoraj albo zupy, również do odgrzania ich w piekarniku albo w mikrofali, więc to jest świetna rzecz. Oprócz tego, przez to, że one mają jakby takie same te przykrywki, to po prostu <laughs> nie mamy w szufladzie 50 pojemników z 50 różnymi przykrywkami, tylko mamy zestaw pojemników i zestaw pokrywek i wszystko ze sobą do siebie pasuje. No i kiedy mamy małą przestrzeń i nie ma gdzie tych 50 różnych pojemników trzymać, no to uważam, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Ponadto one super też się przechowuje jedno na drugim, więc w lodówce, gdy takich pojemników jest kilka, no to też zajmuje to stosunkowo niewiele miejsca. Więc szklane pojemniki na ogół lądują u nas w lodówce. Plastikowe służą nam jako lunchboxy najczęściej, gdy pan mąż sobie coś bierze z domu na wynos. One są jeszcze tam chyba w takim kwadracie, w takiej trochę mniejszej wielkości i je też mamy i też bardzo polecamy. A ostatnio w Ikei pojawiły się też takie maluchy, chyba pakowane po 3. I to jest jakby ta sama zasada. Te przykrywki w ogóle są świetne, one mają taką uszczelkę silikonową tutaj dookoła. No i z tego nie ma szans, żeby coś się wylało. To naprawdę bardzo porządnie trzyma, więc można to sobie wrzucić gdzieś do torby czy do plecaka. I co chciałam jeszcze powiedzieć, że w Ikei są też dostępne takie bambusowe przykrywki, ale one ładnie wyglądają, ale też tylko na początku. Nie są tak szczelne, jak te właśnie plastikowe z silikonową uszczelką. Nie można ich myć w zmywarce, łatwo przejmują zapachy, więc tak niekoniecznie. Natomiast te plastikowe z uszczelką jak najbardziej polecam, a te maluchy są super do trzymania na przykład połówki pomidora, połówki cytryny, jakiegoś pokrojonego koperku czy pietruszki. Takie, wiecie, drobne rzeczy, które fajnie trzymać po prostu szczelnie zamknięte w lodówce. Więc te pojemniki mają naprawdę taką, wydaje mi się, idealną wielkość i je też bardzo polecam. I dwie takie większogabarytowe rzeczy, które bardzo mi służą, to jest tak, suszarka na pranie, o której mówiłam Wam już w ostatnich ulubieńcach. Suszarka na pranie taka w formie wieży. Ona ma kilka poziomów, bodajże 4 i każdy z tych poziomów można sobie do woli jakoś tam regulować albo podnosić albo opuszczać, więc w zależności od tego, jakiej długości ubrania wieszacie, możecie sobie tą suszarkę pod siebie dostosować. No i jej według mnie największym plusem jest to, że ona po prostu po podłodze zajmuje niewiele miejsca. O wiele mniej niż taka, wiecie, duża suszarka rozkładana na boki, a można na niej zmieścić tyle samo albo więcej ubrań. Więc dlatego bardzo ją polecam. My też się nastawiamy na wielopieluchowanie, no plus oczywiście mnóstwo dziecięcych ubranek, więc wydaje mi się, że ten gadżet bardzo nam się sprawdzi również właśnie na początku z noworodkiem. I nasza suszarka jest marki Vieleda. Nie wiem, czy w ogóle jakieś inne tego typu marki mają też coś takiego w swojej ofercie. Na przykład w Ikei nie widziałam tego typu suszarki. Więc właśnie, my mamy tą czteropoziomową marki Vieleda i bardzo ją polecam. Mamy już kilka miesięcy, tak mi się wydaje, i cały czas nam służy. Ona też jest w ogóle super, dlatego że w blokach, w mieszkaniach z wielkiej płyty, na tych takich, wiecie, malutkich pseudo balkonach ona też się mieści i łatwo jest ją, że tak powiem, wystawić na zewnątrz i potem schować. Więc wiosną i latem też to jest na pewno bardzo duży plus. A drugą rzeczą, którą również bardzo Wam polecam, która jest taka bardziej większogabarytowa, to jest odkurzacz taki, wiecie, na akumulator bezprzewodowy. Mi się wydaje, że w małych mieszkaniach, to jest jakby protip do małych mieszkań, bo gdy dom jest duży i jest gdzieś tam jakiś schowek, w którym ten odkurzacz przewodowy może stać po prostu złożony i w zasięgu ręki, no to nie jest to aż tak istotne. Natomiast w małych mieszkaniach, gdy po prostu <laughs> operacja pod tytułem odkurzanie wiąże się z jakimś wielkim wygrzebywaniem i montowaniem i rozmontowywaniem dużego przewodowego odkurzacza i wygrzebywania go gdzieś tam z dna szafy, no to wiadomo, że rzadziej po ten <laughs> odkurzacz będziemy sięgać. A jeśli ktoś na przykład tak jak my w ogóle za odkurzaniem nie przepada, no to jakby jest dość duże ryzyko, że umrzemy tutaj po prostu pod warstwą kurzu na podłodze. <laughs> Dlatego, żeby się przed tym zabezpieczyć, kupiliśmy sobie odkurzacz, który będzie po prostu cały czas w zasięgu ręki. I te wolnostojące odkurzacze są dość takie kompaktowe i łatwo je gdzieś tam upchnąć w takiej przestrzeni, nie wiem, gdzieś między szafą a ścianą, za drzwiami. U nas akurat ona stoi między ścianą a lodówką, w takiej specjalnie właśnie na to przeznaczonej przestrzeni, na takiej stacji dokującej, więc tego odkurzacza na co dzień w ogóle nie widać, nie stoi na widoku, a jednocześnie jest pod ręką, zawsze naładowany i dzięki temu też po niego <laughs> po prostu często sięgamy i jest w użyciu, no bo oboje za tym odkurzaniem nie przepadamy, jak możecie <laughs> się domyślić, więc kupienie takiego no, gadżetu, który gdzieś tam to odkurzanie i utrzymanie porządku nam ułatwi i nas do tego zachęci, no to wydaje mi się, że jest dobrym rozwiązaniem. Oczywiście Gdybyśmy tutaj mieli większy metraż, albo też byłoby więcej domowników, pewnie taki odkurzacz duży, przewodowy też by nam się przydał. Natomiast w tym momencie nie bardzo czujemy taką potrzebę i po roku spokojnie ten bezprzewodowy odkurzacz nam wystarcza. Także to są moje takie ulubione protipy okołodomowe. Pewnie za jakiś czas pojawi się kolejny film z tej serii, żeby one się pojawiały w jakichś takich właśnie krótszych odcinkach, ale za to częściej. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. No i zaglądajcie też na mój Instagram, bo tam będzie jeszcze więcej różnych domowo-mamowych protipów. No i widzimy się w następnym filmie. Na razie, pa pa.